Z Ewangelii według świętego Łukasza. Apostołowie prosili Pana: przymnóż nam wiary. Łaska wiary. Wiele osób mówi, że tej łaski nie otrzymało. Ale bardzo wyraźnie widzimy w tej dzisiejszej Ewangelii, że otrzymują tą łaskę ci, którzy proszą. Oczywiście można by powiedzieć, by prosić o taką łaskę, trzeba ją wpierw mieć. Trzeba mieć wiarę, by prosić o wiarę. To jest prawda. Ale czy nie jest prawdą to, że skoro dostaliśmy to ziarno pragnienia, tęsknoty za Bogiem ukryte w naszych sercach, to to ziarno tęsknoty wystarczy, żeby powiedzieć Bogu: przymnóż mi wiary. Widzę wyraźnie, że bez wiary żyć nie mogę, że jej bardzo potrzebuję. Uratuj mnie, napełnij mnie tym, za czym tak bardzo tęsknię. Do zobaczenia jutro.